Witaj w teście, który nie chce ci niczego narzucać, niczego oceniać ani klasyfikować. Ten film jest zaproszeniem do chwili ciszy, do spojrzenia w siebie poprzez symbole, które od wieków towarzyszą ludzkiej psychice. Carl Jung uważał, że nieświadomość komunikuje się z nami za pomocą obrazów, kształtów i przedmiotów, które wywołują w nas reakcje, zanim jeszcze zdążymy o tym pomyśleć. Właśnie dlatego dzisiaj poproszę Cię o coś bardzo prostego. Byś spojrzał na cztery mistyczne amulety i pozwolił sobie wybrać ten, który w jakiś sposób porusza Twoje wnętrze. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeśli lubisz psychologiczne testy, symbole i odkrywanie tego, co ukryte głęboko w nas, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. To dla mnie ogromne wsparcie, a dla Ciebie sposób, by pozostać blisko treści, które rozbudzają intuicję i refleksję. Przed Tobą cztery amulety, każdy inny, każdy jak osobne drzwi do odmiennej części Twojej psychiki. Pierwszy z nich, wykonany z intensywnie niebieskiego lapis lazuli, przyciąga uwagę swoją głębią i spokojem. Drugi, z symbolem pentagramu i zawieszoną u dołu bursztynową kulą, emanuje siłą ochrony. Trzeci, kryształowy, zielony jak oddech lasu, opleciony symbolami słońca i księżyca, nosi w sobie harmonię światła i cienia. I wreszcie czwarty, oko z ametystem, kształt pełen tajemnicy i pradawnej wiedzy. To, który z nich wybierzesz, nigdy nie jest przypadkowe. Może się wydawać, że to tylko estetyczna decyzja, ale w rzeczywistości pierwsza reakcja to subtelne coś, które poczułeś, gdy spojrzałeś na obraz, pochodzi z warstwy, której na co dzień nie kontrolujesz. Jung nazwałby to impulsem nieświadomości, próbą kontaktu z częścią ciebie, która wie więcej niż twoja świadoma myśl jest w stanie wypowiedzieć. Każdy amulet symbolizuje ukrytą moc, którą nosisz w sobie, nawet jeśli czasem o niej zapominasz albo nie pozwalasz jej w pełni działać. To może być moc prawdy, ochrony, uzdrawiania lub transformacji. Dzisiejszy test nie ma ujawnić czegoś, czego w tobie nie ma. Ma jedynie pomóc ci zobaczyć to wyraźniej. Za chwilę zanurzymy się głębiej w znaczenie każdego z tych symboli. Zacznijmy więc od pierwszego amuletu, tego, który emanuje spokojnym niebieskim światłem i wibracją prawdy, która nie potrzebuje głośnych słów, by zostać usłyszana. Gdy twoje spojrzenie zatrzymało się na pierwszym amulecie, intensywnie niebieskim lapis lazuli oprawionym w misterny, złotawy ornament, prawdopodobnie poczułeś coś trudnego do opisania. Może to był spokój, może ciekawość, a może wrażenie, że widzisz w nim odbicie czegoś dobrze znanego, choć jednocześnie ukrytego. Ten kamień od tysięcy lat był symbolem mądrości, wewnętrznej jasności i odwagi, by patrzeć na świat bez iluzji.
W psychologii Junga rezonuje on szczególnie mocno z archetypem mędrca, tej części nas, która szuka sensu nawet wtedy, gdy inni widzą tylko chaos. Jeśli właśnie ten amulet wybrałeś, oznacza to, że twoją ukrytą mocą jest prawda wewnętrzna. Nie chodzi o perfekcję, ani o to, by zawsze mieć rację. Chodzi o zdolność widzenia rzeczy takimi, jakie naprawdę są, bez dekoracji, bez fasady, bez uciekania w wygodne historie. Często potrafisz wychwycić intencje ludzi szybciej, niż zdążą cokolwiek powiedzieć. Zauważasz niespójności, drobne gesty, napięcia w atmosferze. A twoja intuicja działa jak wewnętrzny kompas, który prowadzi cię przez sytuacje, w których inni łatwo się gubią. Ta moc sprawia, że wiele osób postrzega cię jako kogoś dojrzałego, godnego zaufania, czasem nawet starej duszy. To szczególna cecha, bo gdy inni zatapiają się w powierzchowności, ty instynktownie sięgasz głębiej. Możliwe, że często analizujesz swoje emocje, starasz się zrozumieć swoje reakcje, a rozmowy, które naprawdę cię poruszają, to te, które dotykają sensu życia, relacji, decyzji, które nas kształtują. Oczywiście każda moc ma swoją jasną i ciemną stronę. Twoją ciemną stroną może być skłonność do nadmiernego myślenia, do obciążania się odpowiedzialnością, która nie należy do ciebie, albo do ciągłego poszukiwania najlepszej odpowiedzi kosztem po prostu przeżywania chwili. Czasami możesz czuć się nie do końca zrozumiany, jakbyś widział więcej niż powinieneś, ale nie zawsze wiedział, jak to wyrazić. Jednak właśnie dlatego ten test kieruje cię ku temu amuletowi. Lapis lazuli mówi: zaufaj temu, co widzisz w środku. To twoje światło. Twoja prawda wewnętrzna jest nie tylko darem, jest ścieżką, która prowadzi cię do bardziej autentycznego życia. A im bardziej pozwalasz jej działać, tym bardziej twoje decyzje stają się odważne, klarowne i zgodne z tym, kim naprawdę jesteś. A teraz, gdy zrozumieliśmy już pierwszą z ukrytych mocy, przejdźmy płynnie do kolejnego amuletu, symbolu ochrony i wewnętrznej siły, która stoi na straży granic naszej psychiki. Jeśli twoja intuicja skierowała cię ku drugiemu amuletowi, temu z wyraźnym symbolem pentagramu i ciepłym bursztynowym kamieniem zawieszonym u jego podstawy, to znaczy, że w twoim wnętrzu działa siła, której często nie doceniasz. Jest to moc ochrony, ta cicha, ale niezachwiana energia, która sprawia, że w momentach kryzysu nie uciekasz, lecz stajesz stabilnie, jak ktoś, kto instynktownie wie, że potrafi utrzymać swoje granice. Pentagram od wieków symbolizuje harmonię żywiołów, balans pomiędzy ciałem, umysłem i duchem, a także zdolność do zatrzymywania tego, co dobre i odpychania tego, co zagraża.
W psychologii Junga odpowiada on archetypowi strażnika, tej części nas, która nie tylko chroni nasze wnętrze, ale też ustala, kto lub co ma do niego dostęp. Dodanie bursztynu wzmacnia ten obraz. To kamień ciepła, odwagi i oczyszczania, obecny w kulturach od Skandynawii po południową Europę. Jeśli wybrałeś ten amulet, najprawdopodobniej jesteś osobą silną, choć nie zawsze tak o sobie myślisz. Twoją ukrytą mocą jest zdolność do budowania granic, tych niewidzialnych przestrzeni, które pozwalają ci czuć się bezpiecznie, ale też dbają o to, by twoje relacje były zdrowe. Masz naturalną intuicję, która sprawia, że potrafisz wyczuć, kiedy ktoś lub coś zaczyna przekraczać to, co dla ciebie dobre. A gdy trzeba, potrafisz powiedzieć nie. Może nie głośno, ale stanowczo. Ludzie wokół często odbierają cię jako kogoś stabilnego, lojalnego i silnego emocjonalnie. Czasami widzą w tobie oparcie, osobę, która zawsze daje radę. I rzeczywiście masz w sobie odporność, która pozwala ci przejść przez wiele trudnych sytuacji, nie tracąc przy tym poczucia, kim jesteś. Oczywiście ta moc również ma swoją ciemną stronę. Możesz mieć tendencję do zamykania się w sobie, gdy zranisz się zbyt mocno. Możesz zbudować mur zamiast granicy, chcąc ochronić się przed kolejnym rozczarowaniem. Bywa też, że bierzesz na siebie za dużo, próbujesz być tarczą nie tylko dla siebie, ale i dla innych, nawet jeśli nikt cię o to nie prosi. Jednak twoja prawdziwa siła tkwi w tym, że rozumiesz wartość równowagi. Wiesz, że ochrona to nie izolacja, to świadome wybieranie, kogo wpuszczasz do swojego świata. Ten amulet przypomina ci, że twoja moc jest nie tylko potrzebna, ale też piękna. To dzięki niej tworzysz relacje oparte na szacunku, nie na chaosie. A teraz, kiedy dotknęliśmy energii strażnika, pora zanurzyć się w kolejny aspekt ludzkiej duszy, w uzdrawiającą, łagodną siłę zielonego kryształu, który łączy światło i cień w jedną harmonijną całość. Po energii ochrony i siły, którą reprezentuje pentagram, wchodzimy teraz w zupełnie inny obszar ludzkiej psychiki. Subtelniejszy, delikatniejszy, a jednak niewiarygodnie potężny. Trzeci amulet, ten z zielonym kryształem oplecionym symbolami słońca i księżyca, przyciąga uwagę swoim spokojem i harmonią. Jest jak głęboki wdech po długim dniu, jak światło przenikające przez liście drzew tuż po deszczu. Jeśli właśnie ten amulet wybrałeś, niesiesz w sobie moc, którą Jung opisałby jako archetyp uzdrowiciela. Energię, która potrafi zszyć to, co zostało rozerwane i przywrócić porządek tam, gdzie pojawił się chaos.
Twoją ukrytą mocą jest zdolność uzdrawiania i regeneracji, zarówno w sobie, jak i w innych. Nie chodzi tu wyłącznie o empatię, choć z pewnością ją masz. Chodzi o ten szczególny rodzaj obecności, którą wnosisz w życie ludzi. Gdy pojawiasz się w rozmowie, atmosfera staje się łagodniejsza. Gdy słuchasz, ktoś zaczyna mówić o rzeczach, o których wcześniej milczał. Gdy wspierasz, robisz to w sposób cichy, nienachalny, a jednak niezwykle skuteczny. Osoby z tą mocą często mają naturalną skłonność do balansowania energii w przestrzeni. Wyczuwa się w tobie spokój, który koi, nawet jeśli sam czasem czujesz się zmęczony. Potrafisz rozpoznać, kiedy ktoś jest przytłoczony i intuicyjnie wiesz, jak mu ulżyć. Słowem, gestem, czasem po prostu obecnością. Ten dar nie jest czymś, czego można się nauczyć. On pochodzi z głębokiej wrażliwości na emocje i z umiejętności objęcia ich bez oceniania. Jasna strona tego daru jest piękna. Czyni cię mostem, który łączy ludzi, światłem, które wygasza napięcia, głosem, który przypomina innym, że zasługują na spokój. Jednak jest też strona cienia. Uzdrowiciele często chłoną emocje jak gąbka. Mogą brać na siebie więcej niż powinni, pomagając innym kosztem własnego odpoczynku. Mogą stawiać swoje potrzeby na ostatnim miejscu, bo inni mają gorzej. Czasem mogą poczuć się wyczerpani, jakby ich energia była zużywana szybciej niż zdążą ją odbudować. Dlatego ten amulet przynosi ci ważne przypomnienie. Twoja moc jest ogromna, ale musi współistnieć z troską o siebie. Tak jak słońce i księżyc na twoim amulecie tworzą jedną całość, tak twoje dawanie i przyjmowanie muszą pozostawać w harmonii. A teraz, kiedy dotknęliśmy tej kojącej, zielonej energii uzdrawiania, czas przejść do ostatniego z amuletów, tego, który niesie w sobie wizję, transformację i głębię patrzenia poza to, co widoczne na powierzchni. Po spokojnej, kojącej energii zielonego kryształu przechodzimy do amuletu, który natychmiast budzi ciekawość, może nawet lekkie drżenie inspiracji. Mistyczne oko z ametystem otoczone misternymi złotymi elementami wygląda jak coś wyjęte z pradawnej opowieści. Jest w nim jasność, ale też cień, tajemnica, ale w formie, która nie straszy, raczej wabi, zachęca, by spojrzeć głębiej. Ten amulet reprezentuje moc, którą Jung łączyłby z archetypem alchemika lub wizjonera, siłę zdolną przekształcić kryzys w rozwój i wydobyć sens z pozornego chaosu. Jeśli wybrałeś ten amulet, twoją ukrytą mocą jest wizja i transformacja. Masz zdolność widzenia więcej niż to, co leży na powierzchni. Intuicyjnie dostrzegasz możliwości, kierunki i konsekwencje, zanim inni zdążą je zauważyć. Możliwe, że ludzie czasem mówią o tobie, że masz szósty zmysł, bo twoje przeczucia często się sprawdzają.
W rzeczywistości nie chodzi o magię, chodzi o głęboką wrażliwość na sygnały, które inni ignorują. Ametyst od wieków uznawano za kamień duchowej świadomości i czystości myśli. Symbol oka dodatkowo wzmacnia przesłanie. Jesteś kimś, kto potrafi patrzeć zarówno na świat zewnętrzny, jak i na własne wnętrze, nie uciekając przed tym, co trudne. Taka perspektywa jest darem, bo pozwala ci przechodzić przez zmiany z odwagą i elastycznością, zamiast kurczowo trzymać się tego, co znane. Osoby, które wybierają ten amulet, często przechodzą w życiu wiele etapów transformacji i nie jest to przypadek. Masz w sobie impuls, który prowadzi cię do rozwoju, nawet jeśli czasem wymaga on pożegnania starych wersji siebie. Często czujesz, że musisz coś zmienić, zanim jeszcze potrafisz to nazwać. Twoja intuicja prowadzi cię nie tylko do odpowiedzi, ale też do właściwych pytań. Oczywiście każda moc ma swoje cienie. Twoja może być związana z tym, że czasem zbyt głęboko zanurzasz się w swoje myśli lub wizje. Możesz popaść w idealizację albo przeciwnie, analizować wszystko tak intensywnie, że trudno ci zatrzymać się w chwili bieżącej. Bywa też, że inni nie rozumieją twojej perspektywy i potrzebujesz czasu, by znaleźć ludzi, którzy potrafią ją docenić. Jednak prawdziwa siła tego daru polega na tym, że widzisz drogę nawet wtedy, gdy jest ciemno. Transformacja nie jest dla ciebie zagrożeniem, lecz częścią życia. Amulet przypomina ci, że twoja wizja jest światłem prowadzącym nie tylko ciebie, ale także tych, którzy mają szczęście być blisko. A teraz, gdy odkryliśmy już wszystkie cztery ukryte moce, pozostało nam połączyć je w jedną całość i zrozumieć, co twój wybór naprawdę mówi o twojej ścieżce rozwoju. Teraz, gdy przyjrzeliśmy się wszystkim czterem amuletom i ukrytym mocom, które reprezentują, nadszedł moment, aby zebrać tę energię w jedną, spójną całość. Twój wybór nie był przypadkowy. Był odpowiedzią twojej nieświadomości, tej części, która widzi więcej, czuje głębiej i wie wcześniej, zanim ty świadomie zdążysz coś zrozumieć. Carl Jung powtarzał, że symbole są językiem duszy, a dzisiaj to właśnie symbol przemówił do ciebie jako pierwszy. Każdy z amuletów reprezentuje inną ścieżkę rozwoju. Lapis lazuli, prawdę wewnętrzną, która prowadzi cię ku autentycznemu życiu. Pentagram z bursztynem, ochronę i mądre granice, które pozwalają ci budować zdrowe relacje. Zielony kryształ, uzdrawianie i harmonię, dzięki którym odnajdujesz spokój w sobie i wokół siebie.
Mistyczne oko z ametystem, wizje i transformacje, które pomagają ci wzrastać, niezależnie od okoliczności. Każdy z tych darów jest ważny, ale dopiero rozpoznanie, który z nich nosisz w sobie, sprawia, że możesz świadomie go rozwijać. Wybór amuletu mówi o tym, czego najbardziej potrzebujesz na tym etapie życia. Jeśli wybrałeś prawdę, być może nadszedł czas, by zaufać swojej intuicji bardziej niż opiniom innych. Jeśli wybrałeś ochronę, twoja dusza może nawoływać cię do wyznaczenia granic tam, gdzie od dawna ich brakuje. Jeśli wybrałeś uzdrawianie, to znak, że jesteś gotów odbudować coś, co zostało nadwyrężone w sercu, w relacjach lub w twoim własnym poczuciu równowagi. A jeśli wybrałeś wizję, być może stoisz u progu zmiany, która wymaga odwagi i otwartości na nowe. Najpiękniejsze w tym teście jest to, że nie istnieje lepsza lub gorsza odpowiedź. Każda ścieżka jest potrzebna. Każda prowadzi cię ku czymś, co już w tobie jest, choć czasem pozostaje uśpione. Twój amulet nie ma cię definiować. Ma ci pomóc przypomnieć sobie, kim możesz się stać, jeśli pozwolisz swojej ukrytej mocy działać pełniej. Możesz zabrać tę wiedzę ze sobą jako subtelny przewodnik, jako symbol, który, niczym talizman, towarzyszyć ci będzie w kolejnych krokach. Jeśli zechcesz, możesz wrócić do tego testu za jakiś czas i zobaczyć, czy twój wybór się zmieni. Czasem zmienia się, bo rozwój jest żywy, a czasem pozostaje taki sam, bo pewne moce towarzyszą nam przez całe życie. Dziękuję, że zanurzyłeś się w tę symboliczną podróż. Twoja droga rozwoju jest wyjątkowa i oby każdy krok na niej prowadził cię bliżej wewnętrznej harmonii i głębokiego zrozumienia siebie.